Hej, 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 witajcie na moim kanale. Na dziś przygotowałam cały pakiet ekspres losów plus do tego Keno. 4 zakłady, 10 losowań bez mnożnika. Cały pakiet 81 zł, Keno 80 zł. Wkład 161 zł. I zaczniemy sobie od Keno, bo mam tutaj już przygotowane. Mam nadzieję, że to będzie u Was dobrze widać. I mam tutaj od 802 do 811. Ale zaczniemy od ostatniego, 811. I lecimy. Dwójki nie ma, dziewiątki nie ma, 26 nie ma, 32 jest, 59 jest. Dwie to za mało. Kolejny, czwórki nie ma, szóstki nie ma, osiemnastki nie ma, trzydziestki jest, 47 jest, również dwie. Kolejny 4 nie ma, 10 nie ma, 11 nie ma, 27 jest i 34 nie ma, czyli również pusto. Kolejny jedynki nie ma, siódemki nie ma, 19 jest, 41 nie ma, 49 również nie ma, czyli pusty. Kolejne losowanie 810, dwójka jest, dziewiątka nie ma, ominęli. 26 nie ma, 32 jest i 59 nie ma, czyli pusty. Czwórki nie ma, szóstka jest, osiemnastka nie ma, trzydziestka nie ma, 47 nie ma. To kolejny czwórki nie ma, dziesiątka jest, jedenastki nie ma, 27 jest i 34 nie ma. Jedynki nie ma, siódemka jest, dziewiętnastka jest, 41 nie ma i 49 jest. Czyli są trzy liczby, trzy liczby to 4 złote. Czyli tutaj mamy 4 złote. Kolejny Tutaj 809 i tak, dwójki nie ma, dziewiątki nie ma, 26 jest, 32 jest, 59 jest, czyli kolejna czwórka, 4 złote. Czwórki nie ma, szóstka jest, osiemnastki nie ma, 30 jest, 47 nie ma, czyli pusty. Czwórki nie ma, dziesiątki nie ma, jedenastki nie ma, 27 nie ma, 34 nie ma. Jedynki nie ma, siódemki nie ma, dziewiętnastki nie ma, 41 jest i 49 jest, ale nic nie daje. To kolejne. Dwójka jest, dziewiątka jest, 26 nie ma, 32 nie ma, 59 nie ma, czyli pusto. Czwórki nie ma, szóstki nie ma, 18 nie ma, 30 nie ma, 47 nie ma. Czwórki nie ma, dziesiątka jest, jedenastki nie ma, 27 nie ma, 34 nie ma. I ostatni, jedynka jest, siódemki nie ma, 19 nie ma, 41 nie ma, 49 jest, ale to za mało. Więc kolejny. Dwójki nie ma, dziewiątki nie ma, 26 nie ma, 32 nie ma, 59 jest, jedna za mało. Czwórka jest, szóstka jest, osiemnastki nie ma, trzydziestka jest, to trzecia, 47 nie ma, czyli 4 złote. Czwórka jest, dziesiątki nie ma, jedenastki nie ma, 27 jest i 34 nie ma, czyli pusto. Jedynki nie ma, siódemki nie ma, dziewiętnastki nie ma, 41 jest i 49 nie ma. Czyli również pusto. Tutaj mamy 806. Dwójka jest. Dziewiątki nie ma, 26 nie ma, 32 jest, 59 jest. Czyli mamy 2 32 i 59, czyli kolejne 4 złote. Czwórki nie ma, szóstki nie ma, osiemnastki nie ma, 30 jest i 47 nie ma, czyli pusto. Czwórki nie ma, dziesiątki nie ma, jedenastka jest, 27 nie ma, 34 nie ma. Jedynka jest, siódemki nie ma, 19 jest, druga, 41 nie ma, 49 nie ma, czyli również pusto. To kolejny. Dwójki nie ma, dziewiątka jest, 26 nie ma, 32 nie ma, 59 jest. Czyli tu było dwie. Za mało, czwórki nie ma, szóstki nie ma, 18 nie ma, 30 jest, 47 nie ma. Czwórki nie ma, dziesiątki nie ma, jedenastka jest, 27 nie ma, 34 jest, ale to za mało. Jedynki nie ma, siódemki nie ma, 19 nie ma, 41, 41 nie ma, 49 nie ma. Czyli kolejny. Dwójka jest, dziewiątki nie ma, 26 nie ma, 32 nie ma, 59 nie ma. Czyli pusto. 4 jest, 6 jest, 18 nie ma, 30 nie ma, 47 nie ma, również pusto. Czwórka jest, dziesiątka jest, jedenastki nie ma, 27 nie ma, 34 również nie ma, czyli również pusto. Jedynki nie ma, siódemka jest, dziewiętnastki nie ma, 41 nie ma i 49 jest, ale to jest za mało, to był 804, to teraz 803, przedostatni. Dwójki nie ma, dziewiątki nie ma, 26 nie ma, 32 nie ma, 59 nie ma. Czwórki nie ma, szóstki nie ma, 18 nie ma, 30 jest, 47 nie ma. Czwórki nie ma, dziesiątki nie ma, jedenastka jest, 27 nie ma, 34 nie ma. I ostatni, jedynki nie ma, siódemki nie ma, 19 nie ma, 41 nie ma i 49 nie ma. I ostatnie losowanie. Dwójki nie ma, dziewiątki nie ma, 26 nie ma, 32 jest, 59 nie ma, czyli pusto. Czwórki nie ma, szóstki nie ma, osiemnastki jest osiemnastka, 30 nie ma, 47 nie ma. Czwórki nie ma, dziesiątki nie ma, jedenastki nie ma, 27 jest, 34 jest, ale to za mało. I ostatni, jedynka jest, siódemki nie ma, dziewiętnastki nie ma, 41 jest, 49 nie ma, czyli również pusto. Czyli słuchajcie, wyszło marnie. <laughs> Keno zwróciło 16 zł, czyli na Keno minus 64. A teraz sprawdźmy ekspres losy. <coughs> Czekajcie, czekajcie. Miałam przygotowany mazak i mi wcięło. Dobra, wezmę ten. Ekspres losu, oczywiście jak Keno zakupione dzisiaj o 18:47. I szukam trójki nie mam, 17 nie mam, 28 nie mam, 7 nie mam, czyli pusto. To kolejny. Karty nie mam, korona jest, wiśnie są, moneta jest, serce jest, ale nic nie daje, czyli pusto. Gorąca kasa. Szukam minimum 3 liczby. 36. Nie mam. Trójki nie mam. Szóstka nie mam. 11 nie mam. 25 nie mam. 14 Nie mam. 28 jest. 22. Nie widzę. Dwójka jest. I 16 nie ma. Czyli również pusto. Marnie to wygląda. To teraz krzyżówka. Minimum 3 słowa. B, E, Z, N, N i tutaj N, A, tu jest A, OK, X, nie widziałam, K, tutaj, chyba tyle, W jest, Y, C, nie widzę, O, chyba tyle, P, OK, I, jest pierwsze słowo, Nike, V nie szukam, M, tu jest M, J, jest, G, G i ostatnia L. Tu jest drugie, no ale wychodzi, że tylko dwa, czyli również przegrany. Słuchajcie, ja Was przepraszam za jakość, mam nadzieję, że to jako tako będziecie widzieć, ale jest już wieczór i nagrywam przy lampie, więc Ren, R, E, N nie mam, czyli nie, wszystko z N skreślam. I to tyle, dobra.
Ewa. E, W, A. Dobra, jest. Fama. Fama, fama. Nie widzę F. Jest tylko jedno. Spis. Nie widzę S. S. Dobra. Krwotok. K, R, W, O, T, O, K. Jest. Przetarg. P. Nie ma Z. I na końcu Patrycja. Serdecznie pozdrawiam Patrycję. P, A, T, R, Y, nie ma, czyli również pusty. No masakra. Co za dzień. Kolejna szybka piłka. Minimum 6. Korek 1. Worek 1 i drugi. No chyba, że coś poomijałam. To jak coś tam widzicie, to dajcie znać w komentarzu. Tutaj również pusto, bo 4 to za mało. Ekstra pieniądze. Szukam minimum jednej liczby. I szukam 35. Nie ma. 31. Nie ma. 23. Nie ma. 47. Nie ma. 37. Nie ma. 29. Nie ma. 43. Jest 43. No to dycha będzie. 15. Nie ma. 65.
Nie ma. I 13. Nie ma. Czyli wychodzi, że dycha. No, oby z tą dychą nie zostać. <laughs> Dobra, dalej. Czterolistna koniczyna. I szukam 45, 24. 45, 24. 24 tutaj. 45 nie widzę. 49, 12. Tutaj jest 12, a 49 nie widzę. Dobra. 50, 43. 43 jest tutaj. 50 nie widzę. To kolejne 22 i 6. 22. Tu jest ósemka, tu jest szóstka. Dobra. Kolejne 25, 14. Tu będzie 14. A 25 nie widzę. 48 i 2. 2 jest tutaj. 48 tutaj. 4 i 26. 26 jest tutaj. 4 jest tutaj i zostaje ósemka, czyli pusty. To kolejny. Worki z kasą. I szukam 43. Oczywiście bok na dzień dobry. 12. Nie ma. 7. Nie ma. 49. Nie ma. 5. Nie ma. 41. Nie ma. 23. Nie ma. I 19. Nie ma. Pusto.
No takiego pakietu chyba jeszcze nie miałam. Błyśni kasą. I szukam 30. Jest tutaj jedna 50. Nie widzę. I 20 jest tutaj i jest tutaj. I teraz tak, 15. Jedno, ale widzę, że są trzy dychy. Tu dwie stówki, 5000, dwie siedemdziesiątki i dwie piątki. Czyli tutaj mam dychę. To kolejny. Vegas 777. I szukam trzech takich samych symboli. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. 2, 2, 2. Nie ma, nie ma, nie ma. Po 2, 2, 2. Dwa diamenty i tu po 2, czyli również pusto. No i kochani, został ostatni ekspres los. Jest to Viva Las Vegas. I szukamy również trzech takich samych symboli. Nie ma, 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 nie ma. I trzy świnki są, no dobre i to. A świnka jest, daje 30 zł. Czyli słuchajcie, no dobra, ekspreslosy wyszły no nie najgorzej, bo mamy w ekspreslosach 50 zł się zwróciło, czyli minus 31, a w Keno minus 64. Wielkie dzięki za oglądanie. Do usłyszenia. Pa!